Taki hit, tak debiut i od razu w takim wielkim hicie, w wielkim filmie, no z dzisiejszej perspektywy, gdyby pani mogła.
Hmm. Proszę Państwa, byłam studentką szkoły filmowej i po trzecim roku robi się dwa dyplomy teatralne. Natomiast pewnego popołudnia, kiedy uczyłam się przedmiotów teoretycznych, historia sztuki, historia filmu, literatura, dramaty, komedie, trzeba było to wszystko zdać, żeby robić te dyplomy teatralne. Przyszedł do mnie pan dziekan Janek Machulski i powiedział, że zostałam wyznaczona do, cast- no, do castingu. Już się przyzwyczaiłam. Nie było wtedy nazwy casting, tylko zdjęcia próbne. I poprosił, żebym pojechała na Łąkową, bo jest tam właśnie pan reżyser i czeka na mnie. Więc pojechałam grzecznie, otrzymałam monolog, jedną kartkę monologu Justyny i poprosili, żebym to przeczytała. Przeczytałam. Potem reżyser powiedział, a teraz proszę to samo powtórzyć przed kamerą. Powtórzyłam. No i tyle. I się zdjęcia skończyły. I wróciłam do szkoły, do biblioteki. I nie minął tydzień, jak się dowiedziałam, że zostałam wybrana, więc dostałam szoku, byłam w szoku, bo nie wiedziałam, co teraz będzie, jak ze studiami, co z tymi dyplomami teatralnymi. Ale uspokoił mnie właśnie pan dziekan Janek Machulski i powiedział spokojnie, to może być twój dyplom. Więc podziękowałam i zaczęłam się przygotowywać. Czytałam wszystkie powieści, jednocześnie właściwie wszystkie powieści z biblioteki, które były twórczości Elizy Orzeszkowej. Po przeczytaniu stwierdziłam, że to jest fajna literatura. Już mi nie przeszkadzała ta narracja, która jest dosyć taka długa, długofrazowa. A dzisiaj przy okazji pokazu tego filmu Niemy Niemen stwierdziliśmy przez Adama Mariańskiego, że to jest taka narracja jak, jak rytm, rytm tej rzeki, prawdziwej rzeki Niemen.
A rzeczywiście, o tym nie pomyślałem, żeby tak mocno.
Tak, i to rzeczywiście miało, miało się takie wrażenie, jak się tam było na tej Białorusi koło Grodna, nad rzeką Niemen. Więc przygotowałam się solidnie, ale proszę Państwa, ja nie wiedziałam nic o graniu w filmie. Byłam totalnie zieloną debiutantką. Adam trochę grał, Mariański, bo zagrał w Sobolu i Pannie główną rolę, a ja nigdy. Więc nie wiedziałam, co to są te, te umiejętności techniczne, bo to, że się gra rolę, że się y, próbuje z partnerem, z reżyserem, to to jest nic. To jest dopiero, nie wiem, trzydzieści procent całości grania w filmie. Najważniejsze są umiejętności techniczne. Co to znaczy?
Mianowicie reżyser ustala jakby całą sytuację, gramy i przychodzi światło, operator, pozycje, na których trzeba stanąć w, w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, wypowiedzieć kwestię, przesunąć się, nie zasłaniać partnera, oczywiście grać w sposób jak najbardziej naturalny i zgodny jakby z oczekiwaniami reżysera. Więc to było dla mnie najtrudniejsze. Ale postanowiłam prowadzić pamiętnik, bo pomyślałam sobie, że taki czas nigdy się już więcej nie zdarzy i nigdy nie powtórzę tego, być może to będzie jedyna rola w ogóle w filmie, więc zaczęłam każdego dnia sobie osobno pisać, co ja bym chciała i co sobie myślę na temat sceny, która ma nastąpić, i później refleksję na temat odegranej sceny. Więc taki, taki duopol stworzył mi perspektywę, dystans. Jednocześnie chciałam jak najbardziej nadrobić te, te zaległości, że, że byłam kompletnie nieuświadomioną aktorką, bez doświadczenia. Ale oczywiście wszyscy, wszyscy artyści tego filmu, pan Zakrzeński, pani Lipińska, pani Decówna, pani Nowotarska, pan Michał Pawlicki, bardzo mi pomogli. I zawsze mogłam na nich liczyć, zawsze mi podpowiedzieli, słuchaj, nie zasłaniaj, odsuń się jeden krok w tył, pamiętaj, że tu masz głowę partnera. To są takie bardzo techniczne rzeczy. I właśnie aktor powinien mieć, no każdy aktor ma podzielność uwagi nad rzeczami technicznymi, to samo się dzieje w teatrze oczywiście, tylko leciutko jest to przesunięte. Ale w filmie tak to wygląda. Byłam onieśmielona, mąż do mnie powiedział, Jacek Pawlak, słuchaj, jeżeli to dobrze zagrasz, to powiedzmy za trzy cztery lata może ten film jeszcze będzie chodził w kinach, bo to jest lektura. No się okazało, że nie tylko cztery lata, <laughs> ale czterdzieści. I dzisiaj mam no, niesamowitą frajdę, że zobaczę po raz pierwszy odrestaurowaną wersję kinową filmu. Walczyliśmy o to parę lat dobrych. Nie wiadomo było, do kogo ona należy. Serial był odrestaurowany w telewizji polskiej i ona jest właścicielem serialu. Można go zobaczyć w odcinkach. Natomiast wersja kinowa należała do Filmoteki Narodowej. Oczywiście ten film czekał z restauracją w kolejce i miał być jakimś tam sto osiemdziesiątym którymś filmem jeszcze do odrestaurowania, ale ponieważ zdarzył się cud, a mianowicie narodowe czytanie powieści Nad Niemnem. I to była okazja, pomyślałam sobie, że teraz albo nigdy. Więc zaczęłam mailować, rozmawiać.
Czyli pani też inicjatorką była tego jakby, okej, okej.
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej, z serca. A dlaczego byłam inicjatorką? Dlatego, że Tomek Tarasin podczas pobytu w Białorusi powiedział do mnie, słuchaj Kasia, wiesz co, ja bym jeszcze chciał w życiu odrestaurować tę wersję kinową. Ona nie wiadomo do kogo należy, jest ciężko. Piotrek Dzięcioł, producent tego filmu, walczył nie wiadomo z kim, władze tam się zmieniały, nie chcieli go słuchać.
I ja wzięłam sobie to do serca i faktycznie udało się. Przełożyli kolejkę, nad Niemnem zaczęło mieć te prace restauracyjne, a Tomek Tarasin został naczelnym e, takim konsultantem artystycznym. Dlatego, że powiedział, no, no nikt nie byłby w stanie powtórzyć jego wizji, jego wizji obrazu, e, kolorystyki. Restauracja takiego filmu polega na tym, że nie tylko się czyści każdy kadr, ale też się poprawia proporcje obrazu, kolorystykę, barwy, czasami się powiększa twarz aktora, wtedy wszystko widać i zobaczą Państwo szczególnie w scenach przyrody, jak doskonale widać każdy szczegół. Ja to widzę w serialu, ale jestem ciekawa, czy będzie to widać na ekranie wersji kinowej. Tomek był zachwycony, był zadowolony. Niestety Tomek rok temu we wrześniu odszedł od nas. Mnóstwo ludzi odeszło. Jest nas garstka jeszcze tych, którzy po tych czterdziestu latach wspominają nad Niemnem. Ale ja mam dla Państwa niespodziankę, ponieważ Maria Nowotarska, która zagrała Andrzejową Korczyńską, czyli matkę Zygmunta, mieszka obecnie w Kanadzie, nagrała mi takie pozdrowienia z okazji premiery. Ta premiera miała być w Filmotece Narodowej w zeszłym roku. Nie udało się. Dostałam maila ostatnio, że będzie w przyszłym roku na pewno, z okazji czterdziestolecia, ale myślę, że pani Maria bardzo by się ucieszyła i Państwo również. Pozdrowienia z Kanady. Panie Marku?
Takie cuda tylko.